Kochani, witam serdecznie z powrotem na moim kanale. W tym odcinku podzielę się z wami kilkoma niezawodnymi patentami, jak nie zabierać się za to, co sobie zaplanowaliśmy. Są stuprocentowo skuteczne i pozwalają zaoszczędzić masę czasu, który inaczej musielibyśmy poświęcić na spełnianie naszych planów. Mam nadzieję, że jesteście tak samo podekscytowani jak ja. Czołówka! Chciałbym zacząć to wideo od takiej bardziej stonowanej, refleksyjnej części, więc jeśli chcesz od razu przejść do inspirującego monologu i dramatycznej muzy w tle, kliknij w link w opisie, tam to już jest. Najpierw parę słów o bohaterce dzisiejszego odcinka, czyli o motywacji. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja ostatnio dosyć dużo czasu spędzam w domu i mam dosyć dużo czasu na przemyślenia. I tak gdy siedzę i siedzę, myślę i myślę nad różnymi rzeczami, zastanawiam się między innymi nad tym, o co chodzi, że jednym ludziom się chce, a innym ludziom się nie chce. A co gorsza, istnieją tacy ludzie, którym się chce, ale którym do końca nie wychodzi wykonywanie tego. Nie będę tutaj rzucał nazwiskami, bo jest dosyć długie, dwuczłonowe. Imię też z tych dłuższych. Postanowiłem nagrać to wideo jako pewne credo i też jako shoutout do wszystkich ludzi, którym się nie udaje, ale którzy podobnie jak ja mają alergię na coachowe motywacje. To wideo dla tych, którzy na dźwięk smyczków w tle i krzyczącego gościa, który mówi, żebyś wziął się w garść, reagują pustym śmiechem.
Don't do well in math. You're right. You ain't never studied.
Chłopie, pół tonu ciszej i pół kilo koksu mniej. To wideo dla tych, którzy na zapewnienia internetowych trenerów świetnie ci idzie, jeszcze trochę. Wiem, że boli, jeszcze trochę wytrzymaj. Wpadają w bezdenną studnię rozkminy. Ale jak człowiek z nagrania sprzed trzech lat wie, jak mi idzie? Przecież on mnie nie widzi. Chyba że widzi. Ale jak on wtedy widzi mnie teraz? Jeśli na wieść o trzech uniwersalnych, zawsze sprawdzalnych metodach chcesz wstać i wyjść, mimo że na przykład znajdujesz się u siebie w domu, to wiedz, że jesteśmy w tym razem i to wcale nie znaczy, że coś z nami nie tak. Pamiętam, jak ja odkryłem moje uczulenie na coachowanie. Byłem kiedyś na obozie sportowym, to był akurat obóz taekwondo, biały pas z żółtą belką na was patrzy. Podczas tego obozu zorganizowano zawody, olimpiadę obozową, czyli dużą dawkę obowiązkowej zabawy dla wszystkich. Wbrew pozorom zawody na obozie sportów walki to nie jest jedno wielkie okładanie się po ryju, czy tam solówka po szkole, po matematyce, ale Biegi na setkę, ile kto może zrobić pompek, ile kto może zrobić przysiadów i tak dalej. I jedną z tych kategorii było podciąganie się na drążku, w której to kategorii, mówiąc delikatnie, nie przoduję. Zrobiłem dwa, dosłownie dwa podciągnięcia, po czym pomyślałem, że to by było na tyle, ja już się będę z Państwem żegnał, było miło, ale tyle po mnie. I wtedy jeden z trenerów, na pewno w dobrej intencji, zaczął do mnie z gadką: dajesz, jedziesz, jeszcze jeden, jeszcze możesz, jeszcze dajesz, jeszcze... A mnie po prostu ręce opadły. Dosłownie. Po prostu puściłem drążek. Czułem w trzewiach, jako ten siedemnastolatek, że to jest takie pustosłowie i za tym nic nie idzie i chłopie, ty nie będziesz mi mówił, gdzie jest granica moich możliwości, bo to ja czuję, gdzie jest granica moich możliwości i właśnie ją poczułem. Ała. No ale potem przez długie lata z tyłu głowy miałem takie zastanowienie, że może sobie strzelam w stopę takim podejściem, że nie daję się zmotywować, a gdybym dał się zmotywować, to świat stanąłby przede mną otworem, czerpałbym z życia pełnymi garściami, żył pełnią życia i był najlepszym z możliwych siebie. Albo co my się będziemy ograniczać, byłbym też najlepszym z niemożliwych siebie. Szczęśliwie od tamtej pory nauczyłem się rozróżniać dwie kategorie wygórowanych oczekiwań i nierealnych oczekiwań. Przy okazji lifehack wujka Wojtka w jednym z miejsc pracy próbowano mi swego czasu dowalić kolejne zadanie do już mi przydzielonych. I to zadanie było absolutnie niemożliwe do zrealizowania z powodu prostej zasady fizyki. Może na chwilę obecną czas tak jakby w jedną stronę płynie i tak go się nie da pomnożyć. Co wtedy odpowiedzieć? Dobrze, ale kosztem czego? Które z moich innych zadań mam zawalić? Bo wszystkich tych rzeczy nie zdołam ogarnąć i jasno to komunikuję. Wyszło na moje. Dobra, ale to są obowiązki służbowe, a jest jeszcze czas wolny z tysiącem pomysłów, marzeń, planów. I w tym przypadku szczególnie warto pomyśleć, co nas pcha do przodu. Pump it up. Wykonałem ten wysiłek intelektualny i nie wiem, czy też tak macie, ale pierwszą odpowiedzią na pytanie, co mnie motywuje, było jedzenie. Żaden pokój na świecie, żaden Nobel, Grammy, Oscar czy telekamera. Być może to nie jest taka rzecz, dla której zrobię wszystko, skoczę z mostu, okradnę jakiegoś nastolatka metodą na dziadka, ale przynajmniej nad tym się poważnie zastanowię. Jak wygląda metoda kradzieży na dziadka, pytacie się.
Wnusiu, podczas godzin dla seniorów wrzucili w sklepie przedsprzedaż PlayStation pięć, ale ja przy sobie pieniążków nie mam, więc...
Motywuje mnie dobra atmosfera, czyli sto trzynaście hektopaskali. Ha! No nie, ale jak mam fajnych ludzi wokół siebie, jak rozmowa się kręci, czy to z przyjaciółmi, czy z ludźmi z pracy, to od razu chce się bardziej. Oczywiście nie żyjemy w reklamie kawy rozpuszczalnej, gdzie każdy się śmieje jak po lobotomii cały Boży dzień. To moja chwila przyjemności, gdy mogę być sobą.
Relacje, interakcje mają gorsze i lepsze momenty, no ale jak ich średnia jest wysoka, no to się chce. Muszę też wymienić naszą polską ogólnonarodową motywację, jaką jest w... On potrafi rządy przenosić. Wszyscy to wiemy, to tak na marginesie. I wiecie, co jest najważniejsze w tych wszystkich motywacjach? One nie są jedynie słuszne. One w ogóle mogą być niesłuszne. Ale znalazłem je sam i na mnie działają. To ja stwierdziłem, co na mnie działa, a co nie. I dałem sobie też czas, żeby właśnie do tego dojść. Niektóre były procesem, który trwał i których byłem świadom, niektóre przychodziły podświadomie nagle tak o, i było spoko. I to jest moje coachowe przesłanie. Dajmy se czas na znalezienie swojej instrukcji obsługi. Albo, żeby to ująć w bardziej atrakcyjnej formie.
Jeśli po pracy siedzisz tylko na kompie i sprawdzasz memy. Jeśli twoim marzeniem jest cały dzień z Netflixem i chipsami. Jeśli piętnaście razy podchodziłeś do szóstki Vadera, ale kończyło się na wydrukowaniu opisu ćwiczeń, to zluzuj dupę, bo prawdopodobnie wszystko z tobą w porządku. Nie dobijaj się oglądając uśmiechniętych, wysportowanych ludzi na Instagramie. Oni postanowili zarabiać wyglądem. Jeśli przytyją, to co się stanie? Stracą źródło dochodu. Nie karć się, że znowu leżysz na kanapie. Od tego one są. A jeśli porównujesz się ze znajomymi, którzy akurat ćwiczą jogę w Nepalu, odpowiedz sobie szczerze, czy w ogóle joga cię jara.
Hmm.
Jeśli nie robicie sobie co weekend date nightów z drugą połówką, może po prostu nie jest to wam potrzebne w związku do szczęścia. A wiesz, co jest potrzebne do szczęścia? Pizza! Po kiego grzyba ci te plany? I tak mamy pandemię i trzeba siedzieć w domu. Jeśli już, to pomyśl sobie, czego ci brak, to będziesz wiedział, do czego wracać. Parafrazując film sprzed dwudziestu lat, zadaj sobie jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie, co lubisz w życiu robić, a potem zacznij to robić. Tak, chłopaki nie płaczą wyszły dwadzieścia lat temu. Tak, jesteśmy starzy. A tak w ogóle to proponowałbym zamienienie zdania zacznij to robić na spróbuj to robić. Bo też może się zdarzyć, że coś, co fajnie wyglądało w twojej głowie, w rzeczywistości zupełnie nic ci nie daje. No, a poza tym to myj często ręce i zachowuj zdrowy dystans. To chyba tyle. Mam czas kogoś pozdrowić? Nie? No trudno. To do następnego.
Nie jedzcie zupy pomidorowej przed nagrywaniem.
La, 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 la. Szukam dobrego ujęcia. La, la. O co chodzi? Że jednym ludziom, że le... Widzieliście, jak to, to było prawie ludziom, ale tak zrobiłem takie na samym końcu. A innym ludziom nie chce się i nie robią rzeczy. Teraz było robią. Szczęśliwszy... Najpierw parę słów o... Najpierw parę słów o... Najpierw parę słów o, najpierw parę słów o, ale nie wysłowisz się, jakie to słowo, bo nie pamiętasz tego, co sam sobie wymyśliłeś, by powiedzieć o, o, o. <clears throat> To wideo dla tych. To wideo dla tych. No, kampania prezydencka <laughs> jeszcze <laughs> trwa. Szczęśliwie od tamtej pory nauczyłem się rozróżniać dwie kategorie. I szczególnie w tym aspekcie, prawda, warto pomyśleć, co nas pcha do przodu, co jest tym napędem, prawda, spiritus <laughs> movens.
Pyszną zupę wczoraj zrobiłaś. Masz niedoładowany akumulator. Wyjmij obrus z prania, bo ci zafarbuję twoje ulubione koszulki. Świetnie ci idzie. Świetnie ci poszło. Jesteś super. Kocham cię.